Huraganowy wiatr nie oszczędzał żadnych drzew na swojej drodze. Szeroki na kilkadziesiąt metrów i długi na kilka kilometrów. Pas zniszczeń ciągnie się od Kuźni Raciborskiej do miejscowości Nędza i Górki Śląskie. W sumie to ponad półtora tysiąca hektarów lasu.
Dla porównania każdy zna, wyobraża sobie, jak wielkie jest boisko do piłki nożnej. To proszę sobie wyobrazić, że około dwa tysiące dwieście takich boisk do piłki nożnej leży pokotem.
Trąba powietrzna, która dokonała tych spustoszeń, uformowała się tuż obok Kuźni Raciborskiej.
W zasadzie to uderzenie trąby powietrznej te okoliczne lasy wzięły na swoje pnie i korony drzew. Dzięki temu prawdopodobnie też ten impet trąby wychodzącej z drzewostanu był dużo mniejszy.
Drzewa wyhamowały szalejący wiatr, płacąc za to cenę życia. Teraz przed leśnikami wielkie sprzątanie, mogące potrwać nawet dwa lata.
Mamy środek lata, więc teren musi być udostępniony dla ewentualnej akcji przeciwpożarowej, gdyby odpukać pożar się tutaj nam pojawił. No i stopniowo będziemy przyzwyczajeni czy zaprawieni trochę w boju przystępować do porządkowania tego terenu. Na razie mierząc siły na zamiary, chcielibyśmy, żeby do końca przyszłego roku teren był uporządkowany.
Ktoś spyta, po co to sprzątać? Przecież natura sama sobie z tymi połamanymi drzewami poradzi. Leśnicy wyjaśniają.
Gdybyśmy to zostawili siłom przyrody, to byśmy mieli olbrzymią rozmnożę najrozmaitszych gatunków szkodliwych, które sprawiłyby, że prawie cała regionalna dyrekcja w Katowicach miałaby inny problem, problem o zagrożenia biotycznego.
Na razie więc czas rozpocząć wielkie porządki i tu apel leśników połączony z zakazem wstępu do lasów na terenie objętym klęską.
Przy jakimś większym wietrze, nie daj Boże, tu są takie różne naprężenia, że nawet spacer tą drogą czy, czy, czy poruszanie się rowerem, no stwarza zagrożenie, stwarza zagrożenie. Poza tym tu będą pracowały maszyny. Yy, więc trudno sobie wyobrazić, żeby, żeby przeciętny czy, czy, czy Kowalski, który, który w czasie weekendu chce wybrać się na spacer do lasu, do takiego lasu, w takie miejsce, czuł się bezpieczny.
Zakaz będzie obowiązywał do odwołania.